Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, były wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich naszych słuchaczy.
Zaczniemy od rozmowy Trump-Putin na Alasce. To było takie pierwsze od lat spotkanie Trumpa i Putina. Rozpoczęło się w piątek po godzinie 21 czasu polskiego. Początkowy plan zakładał rozmowy w formule 1 na 1, ale później to grono się powiększyło. Nie to chyba jest najważniejsze, bo rozmowy trwały niespełna 3 godziny, później było jakieś oświadczenie. No nic konkretnego nie sformułowano. Jak pan to ocenia?
Z tego co wiem, to prezydent Trump wcześniej już zapowiadał, że nie będzie jakichś podpisanych umów na Alasce, że to będzie bardziej takie próba wyczucia drugiej strony i tak chyba się rzeczywiście stało. Ci, którzy oczekiwali, że dojdzie do jakiegoś przełomu na tej Alasce, to byli zawiedzeni i takie komentarze później się ukazywały. Niemniej myślę, że to, czego prezydent Trump spodziewał się, no to tam właśnie uzyskał. Oczywiście, że nie znamy pewnie wszystkich kulisowych tych rozmów, natomiast krótka konferencja i bez pytań dziennikarzy też świadczy o tym, że nie ma jeszcze tego momentu, kiedy dochodzą strony do wspólnego stanowiska. No, Putin oczywiście przy takich negocjacjach będzie wysoko negocjował, domagając się jak najwięcej z tych przecieków, z tych informacji, które mamy, to jest to, że domagał się całkowitej rezygnacji z kontrolowanej części Donbasu, z Doniecka, z Ługańska, w zamian za zamrożenie, a nie zakończenie wojny, zamrożenie linii frontu, czyli tam wojska, gdzie by stały, to miałyby tylko czasowo stan stać, a być może za niedługi czas by znowuż nastąpił atak. Natomiast to bardzo mało, że tak powiem, oferował prezydent Putin w zamian za potężny kawał Ukrainy. No, mam nadzieję, że to nie jest tak, że prezydent Trump zgodziłby się na to. Oczywiście myślę, że dojdzie do tego, że nastąpi jakaś uzgodnienie co do terytoriów, ale na pewno nie za tylko zamrożenie, tylko myślę, że całkowite wycofanie się wojsk rosyjskich z terytorium Ukrainy. Ale to oczywiście jest trudne jeszcze dzisiaj do ocenienia. Myślę, że prezydent Trump jako wytrawny negocjator, biznesowy zwłaszcza, potrafi pewne ruchy wyprzedzać i myślę, że mam przynajmniej taką nadzieję, że w najbliższych dniach będą kolejne, które obie strony zbliżą do zakończenia wojny.
Wiemy, że prezydent Karol Nawrocki rozmawiał z Donaldem Trumpem, to może mu powiedział, kogo ma tam po drugiej stronie, że nie można mu ufać Putinowi.
No z pewnością pan prezydent Nawrocki, historyk, który no nie jedno widział w dokumentach, z pewnością potrafi duszę rosyjską, taką zaborczą dość opisać dość dobrze. Aczkolwiek myślę, że prezydent Trump też zna już doskonale prezydenta Putina i znając go potrafi powiedzieć, jaki to człowiek. Myślę, że oczywiście konsultacje, zwłaszcza z Polską, która doświadczyła tak wiele zła ze strony Rosji, no mogą też na pewne światło rzucić na takie potrzebne ocenienie człowieka, jego postawy względem oczywiście też narodu, który generalnie popiera jednak tę wojnę i popiera w związku z tym te takie chęci imperialistyczne, które kiedyś były zakorzenione chyba jeszcze z czasów komunistycznych w tymże narodzie. Więc my znamy doskonale jako Polacy Rosjan i Rosję jako państwo i w związku z tym z pewnością możemy więcej powiedzieć światu i zwłaszcza prezydentowi Trumpowi o tym, co w duszy gra takiego przywódcy, jakim jest Putin.
Warte podkreślenia jest też to, że żona prezydenta Melania Trump napisała do Putina list, w którym poruszyła sytuację ukraińskich dzieci nielegalnie uprowadzonych do Rosji. Putin otrzymał list od prezydenta Trumpa i przy nim go przeczytał. Nie ma jakiegoś komunikatu, czy to wywarło jakieś wrażenie na nim, też chyba nic nie powiedział.
Myślę, że to trudno się spodziewać, żeby pokazał po sobie, bo czy wewnętrznie nie zrobiło to na nim wrażenie? Pewnie tak, ale zewnętrznie to jest jednak człowiek, który na polityce zjadł zęby i prawdopodobnie nie pokazał przynajmniej na zewnątrz jakiegoś zdenerwowania. Powinien, bo to niestety mówimy o tysiącach dzieci, które zostały uprowadzone, nie wiadomo co z nimi się dzieje. No i to jest tragizm też tej wojny, że o tych dzieciach również należy rozmawiać podczas negocjacji, ponieważ to są zakładnicy dzisiejsi Putina, który tę wojnę prowadzi. Także to jest bardzo tragiczna sytuacja dla tych dzieci.
Ja tu przypomnę, że Rosja deportowała lub przymusowo przesiedliła około 20 tysięcy ukraińskich dzieci. W Rosji są rusyfikowane, zabrania się im mówienia po ukraińsku, no i starsze dzieci wysyła się także na szkolenia wojskowe. Bardzo przykra sytuacja.
Dramatyzm, pamiętamy przecież i Polska była pod zaborami, nas również rusyfikowano. Oczywiście Kto się interesuje historią, to wie, jakimi metodami, jak to było dla nas straszne. Niemniej myśmy przetrwali najtrudniejsze czasy, mając swoje korzenie, swój język, swoją historię przekazywaną przez starszych, przez dziadków, przez rodziców. A więc to pomimo tego, że w szkołach, że w innych miejscach byliśmy zmuszani do rusyfikacji, to jednak przetrwaliśmy. Mam nadzieję, że te dzieci również uda się odzyskać z powrotem do Ukrainy i że ten proces zakończy się tej przymusowej rusyfikacji.
Odbyło się kolejne spotkanie, niedzielne spotkanie Koalicji Chętnych. To jest taka koalicja powołana do życia 2 marca. Może nam pan przybliżyć, co to jest za koalicja i do czego służy?
To jest koalicja z inicjatywy premiera brytyjskiego Starmera, skupiająca 33 państwa. Jej celem jest oczywiście opracowanie i wdrożenie kompleksowego planu wsparcia dla Ukrainy. Oczywiście nie ma tu mowy o wysłaniu wojsk, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Niemniej to jest bardziej takie wsparcie doradcze, wsparcie też polityczne, wsparcie dyplomatyczne. I ta koalicja właśnie wypracowuje pewnego rodzaju postulaty, które później wspierają prezydenta Zełenskiego w rozmowach chociażby z prezydentem Trumpem, by nie było takiego wrażenia, że oto Ukraina jest samotna w Europie. No jednak jest tak, że te państwa Zachodu zwłaszcza mają interes w tym, żeby Ukraina się nie tylko obroniła, ale i wynegocjowała jak najlepsze warunki pokoju, który nie tylko będzie na dzień dzisiejszy pokojem, albo też tylko zawieszeniem broni chwilowym, zamrożeniem konfliktu, ale będzie to takie zakończenie wojny z gwarancjami bezpieczeństwa, które uspokoją ten region na wiele, wiele dziesiątków lat. Mamy taką nadzieję, że do tego dojdzie. I oczywiście ta koalicja chciałaby doprowadzić do takiej sytuacji w rozmowach, oczywiście wspiera prezydenta Zełenskiego w rozmowach z prezydentem Trumpem. Myślę, że też będzie przyczyniała się w przyszłości do tego, żeby w jakiś sposób odegrać rolę w rozmowach w trójkącie prezydent Zełenski, prezydent Trump i prezydent Putin.
A kto występował tutaj, bo to była wideokonferencja?
To była wideokonferencja.
To z ramienia Polski kto występował?
Był tam minister Sikorski, który właśnie reprezentował nasz kraj.
To spotkanie miało na celu wypracowanie wspólnego stanowiska przed rozmowami na najwyższym szczeblu. Mam tutaj na myśli te rozmowy, które odbędą się w poniedziałek, bo będzie wizyta Wołodymyra Zełenskiego w Waszyngtonie. Oprócz Zełenskiego, kto weźmie udział w spotkaniu? Kto tam przyleci?
Oj, ten wachlarz osób, które będą wspierały.
Bo to rozumiem, że już są wizyty, że lecą ważne osoby do Stanów Zjednoczonych.
Tak, to prawda. No, właśnie dlatego też mówiłem wcześniej o tym wsparciu, ponieważ a oprócz oczywiście prezydenta Władimira Zełenskiego leci na rozmowę pani przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer, kanclerz Niemiec Friedrich Merz, prezydent Francji Emmanuel Macron, prezydent Finlandii oraz sekretarz generalny Mark Rutte, którzy to swoją opinią będą starali się wesprzeć prezydenta Zełenskiego, by jednak te zasady gry o terytorium, bo to chyba do tej największe jest dzisiaj zagrożenie, jeżeli chodzi o rozmowy prezydent Trump i z Putinem, a więc te głównie terytorialne, również jeżeli chodzi o rusyfikację, bo też takie słyszałem, że były postulaty, by na terytorium Ukrainy tak naprawdę urzędowym językiem wprowadzić język rosyjski, a inne pewnie również, żeby doprowadzić do takiego sprawiedliwego pokoju, który jednocześnie zabezpieczy interesy i Ukrainy, ale i oczywiście Europy, która też dostrzega zagrożenie po tym, gdyby Ukraina straciła swoją niepodległość.
A jak pan patrzy na te trzy spotkania, no dwa już mamy za sobą, trzecie przed, no ale widział zapewne pan spotkanie Putina z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Jak pan to ocenia?
No, intensywny czas, który być może powinien odbyć się wcześniej, bo ewidentnie prezydentowi Trumpowi zależało na tym, żeby zakończyć tą wojnę i gdyby udało się rzeczywiście to, że to wsparcie zachodnich państw wywrze presję, ale i też będzie miało znaczenie również w oczach prezydenta Putina, no to może to rzeczywiście będzie miało jakiś sens, by zakończyć tę wojnę. Natomiast cóż, no, ten weekend widać ewidentnie jest to pod znakiem polityki zagranicznej i to z najwyższej półki. Miejmy nadzieję, że przyspieszenie tych różnego rodzaju ruchów politycznych na arenie międzynarodowej w kwestii Ukrainy, no może w końcu sprawić, że ta wojna się zakończy, która niestety cały czas i nas również martwi, ponieważ no, zdajemy sobie sprawę, że gdyby, nie daj Boże, odwróciła się karta źle dla Ukraińców, to rosyjskie czołgi dojadą i staną na granicy z Polską, co byłoby bardzo złym dla nas sygnałem. Dlatego też dbajmy o to, by zabezpieczyć się z tej strony, by nie było tego niebezpieczeństwa. Więc jeśli takie ruchy sprawią, że ta wojna się zakończy i zakończy się na dłuższy czas, ocaliwszy niepodległość, suwerenność Ukrainy, no to należy tylko im przyklaskiwać, byleby ten pokój był takim sprawiedliwym pokojem.
Ja też słyszałam taką wypowiedź Trumpa, że sądził, iż wojna Rosji przeciwko Ukrainie będzie najłatwiejsza do zakończenia, a okazała się jedną z najtrudniejszych.
Tak, to prawda i to jeszcze prezydent Trump dodał, że udało mu się do tej pory w ciągu paru miesięcy tak naprawdę zakończyć albo nie doprowadzić do nierozpoczęcia 6 aż wojen na świecie. No i sądził, że właśnie ta wojna z Ukrainy, czy też Rosji z Ukrainą będzie najłatwiejsza do zakończenia i jako jedna z pierwszych do zakończenia z tych wszystkich, które do tej pory mu się udało zakończyć. No a jak widać, pomimo tego, że rozmowy trwają już od dłuższego czasu, różnego rodzaju naciski są stosowane, no to niestety do tej pory takiego przełomowego rozstrzygnięcia nie widać.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, były wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie wszystkich wypoczywających na wakacjach.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.